Robert Lewandowski, jeden z najlepszych napastników współczesnej piłki nożnej, osiągnął znaczący kamień milowy, zdobywając sto jeden bramek w rozgrywkach Ligi Mistrzów UEFA. Ten niezwykły wyczyn miał miejsce podczas meczu, w którym F C Barcelona zmierzyła się z Brestem, gdzie Lewandowski zdobył dwie bramki, co pozwoliło mu na przekroczenie magicznej granicy stu goli w tych prestiżowych rozgrywkach. Lewandowski osiągnął tę liczbę po rozegraniu stu dwudziestu pięciu meczów w Lidze Mistrzów, co czyni go jednym z najbardziej efektywnych strzelców w historii tych rozgrywek. W kontekście jego kariery Lewandowski zdobył bramki dla trzech klubów w rozgrywkach Ligi Mistrzów: Borussii Dortmund, Bayernu Monachium oraz F C Barcelony. Jego dwa gole w meczu z Brestem przyczyniły się do wygranej Barcelony trzy do zera, a także pozwoliły mu znaleźć się w gronie takich piłkarzy jak Leo Messi i Cristiano Ronaldo, którzy już wcześniej przekroczyli barierę stu bramek w Lidze Mistrzów. Były piłkarz Andriej Szewczenko skomentował to wydarzenie jako historyczne, podkreślając znaczenie osiągnięcia Lewandowskiego dla światowej piłki nożnej.